No, witajcie. Ja tak nie wyjaśniłem, o co chodziło z tą wskazówką temperatury tak w ogóle. Jestem operatorem wózka widłowego, takiego dużego, teleskopowego. To jest akurat czternastometrowy. Generalnie z tą wskazówką chodzi o to, że po mocnym jeżdżeniu obecne wskaźniki temperatury wskazują zawsze dziewięćdziesiąt stopni. I często jest tak, że nawet na forach Peugeota dodają zdjęcia z podłączenia komputera diagnostycznego po jeżdżeniu, samochód dalej stoi i wskazówka pokazuje osiemdziesiąt do osiemdziesięciu pięciu stopni, a komputer pokazuje dziewięćdziesiąt osiem, dziewięćdziesiąt sześć, dziewięćdziesiąt pięć, no i ono oczywiście będzie spadać. To są starego typu wskaźniki temperatury. One idą, on generalnie teraz jest na temperaturze roboczej, załóżmy, tak? Przy mocnym jeżdżeniu ta wskazówka idzie do trzech czwartych i kiedy od razu wyłączam wózek widłowy, ona wskakuje na maksa. Tu pali się czerwona, czerwona lampka. Odpalam wózek, ona jest na czerwonym polu. Czyli tam wszystko w tym silniku się gotuje. No wiadomo, jak jest system skonstruowany. System jest skonstruowany w ten sposób, że pompa wody, tak ciecz pompuje, tak, przechodzi przez chłodnicę, chłodzi i wraca z powrotem, zbiera znowu ciepło z silnika i tak dalej, do pewnego stopnia, no i wtedy ta temperatura się stabilizuje, chłodzi silnik. O co chodzi to z samochodami? Kiedy jeździcie po autostradzie, nie wyłączajcie silnika od razu na stacji benzynowej, kiedy parkujecie. Zaparkujcie sobie z boku, poczekajcie dwie minuty, wtedy ta temperatura tego silnika spadnie, to, to ciepło całe, które silnik wydzielił, płyn chłodniczy, olej odbiera, no i nie będziecie mieli tyle problemów z samochodami. Ja od lat tak robię i kurczę, nie mam żadnych awarii. No i właśnie ten wskaźnik temperatury w tych wózkach widłowych J C B właśnie wskazuje na to, że ta teoria, którą przed chwilą przedstawiłem, jest prawidłowa. No niestety wszystko się w silniku gotuje i jako użytkownicy jesteśmy temu winni. Tak więc polecam, żeby zanim zaczniecie jeździć ostro, czyli powyżej trzech tysięcy obrotów na przykład waszego silnika, żeby ten silnik dogrzać, ale nie do temperatury roboczej cieczy, bo olej jeszcze jest chłodniejszy. Oni tak założyli konstrukcyjnie, no ale, ale przede wszystkim kiedy jeździcie, na przykład zjeżdżacie z autostrady, jechaliście dłuższy odcinek, czterdzieści pięćdziesiąt kilometrów, e, przyspieszaliście ostro bądź coś takiego, zanim wejdziecie do sklepu, zostawcie ten silnik chociaż na minutę. Są filmy pokazujące to, jaką temperaturę osiąga turbina w turbobenzynie i jaką temperaturę osiąga turbodiesel, tak, do sześciuset stopni, e, turbobenzyna do siedmiuset osiemdziesięciu. Na przykład Mercedes wprowadził drugi system chłodzenia dla układu em, turbiny, to znaczy ma oddzielny, na przykład W M dwieście siedemdziesiąt cztery, którą miałem właśnie benzynę, tam był oddzielny zbiorniczek na płyn chłodzący, który miał oddzielny system na chłodzenie właśnie między innymi turbiny. No, tak więc tyle ode mnie, mam nadzieję, że wyjaśniłem, o co mi chodziło z tą temperaturą.